Cześć, witam Was po dłuższej przerwie w kolejnym odcinku podcastu Ucz się z głową. Dzisiaj będziemy mówić o tym, dlaczego się mylimy i dlaczego przede wszystkim warto się mylić. Dlaczego warto popełniać błędy. Dłuższa przerwa w podcastach. Ten odcinek miał się ukazać w ubiegłym tygodniu, ale niestety dopadło mnie okropne przeziębienie i katar nie pozwolił mi go nagrać. A przynajmniej nie chcielibyście go pewnie słuchać ze mną będącą w takim stanie. No okej, dobrze. Dzisiaj o błądzeniu. Dlaczego warto popełniać błędy? Nieraz pewnie słyszeliście, że błądzić jest rzeczą ludzką, że nie myli się tylko ten, kto nic nie robi, ucz się na błędach. I najczęściej słyszeliście to w momentach, w których popełnialiście błąd, w których zdarzał się jakiś fuck up, bo te fuck upy się zdarzają. One są nieodłącznym elementem naszego życia. Popełnianie błędów towarzyszy nam od zawsze i będzie towarzyszyć nam do końca. Ale nie jest wcale takie złe, bo z błędów, pomyłek, niedociągnięć wyniknęło wiele dobrego. Mikrofalówka, samoprzylepne karteczki, z których ja teraz korzystam, robiąc sobie notatki do tego podcastu, czy ciastolina dla dzieci. To wszystko są wyniki jakichś błędów, jakichś wynalazków, które nie wypaliły. Ale okazało się, że są całkiem fajne i można je wykorzystać do czegoś innego. Więc jak widzicie, błędy wcale nie muszą oznaczać porażki. I najczęściej jest tak, że każdy sukces, wszystko to, co nam się udaje, chociaż nie lubię tego słowa, wszystko to, co osiągamy, jest poprzedzone szeregiem błędów. Często jest wypracowane przez szereg błędów, które popełnialiśmy w trakcie uczenia się. Spójrzcie na jedną z podstawowych umiejętności, którą macie. Chodzenie. Chodzenie na dwóch nogach. Niemowlę uczące się chodzić doświadcza porażki za porażką, dziesiątki, a czasem nawet setki razy. Wstaje, upada, znowu wstaje, znowu gleba. Ale co? Nie poddaje się. I to jest właśnie klucz do sukcesu. Wyobraź sobie, że tak na przykład po twojej 30. próbie rodzice by stwierdzili, no wiesz co, weź sobie odpuść, ty się nigdy nie nauczysz chodzić, to nie jest dla ciebie, to najwyraźniej nie idzie ci. Daj sobie spokój, będziesz pełzać do końca życia. No ale nikt o zdrowych zmysłach nie powie czegoś takiego swojemu dziecku, tylko będzie je zachęcać do tego, żeby robiło kolejne kroki, podejmowało kolejne próby i chyba to jest klucz do sukcesu, tak? Klucz do tego, że cała ludzkość umie chodzić. Oczywiście pomijamy różnego rodzaju jakieś przypadłości, ale każda zdrowa osoba potrafi chodzić. I teraz pytanie, czy te nieudane próby, które podejmuje niemowlę, są stratą czasu? Czy one nie mogłyby po prostu dłużej poobserwować rodziców, trochę się pozastanawiać, zebrać w sobie i po prostu wstać i pójść tak od razu, bez tych kolejnych porażek?
No nie mogłoby i to pokazuje świetnie doświadczenie, w którym badanych podzielono na dwie grupy. W eksperymencie chodziło o zrobienie glinianego garnka, ulepienie glinianego garnka. Obie grupy miały tyle samo czasu na wykonanie zadania, ale zadania były troszeczkę różne. Członkowie pierwszej grupy mieli ulepić jeden jak najbardziej idealny garnek, najlepszy jaki potrafili. Z kolei członków drugiej grupy poproszono o to, żeby ulepili w tym czasie jak najwięcej garnków. Ile tylko im się uda. I okazało się, że przedstawiciele pierwszej grupy mieli więcej czasu na dopracowanie swojego garnka, prawda? Bo przez cały ten czas X oni skupiali się na tym jednym garnku, mogli go wypieścić. Z kolei ci drudzy mieli robić ich jak najwięcej, więc mogli się nie skupiać na tym, jak ten garnek wyglądał, czy był idealny, czy nie był idealny, czy równy, czy nierówny. Mieli zrobić jak najwięcej garnków i taki był ich cel. Jaki okazał się wynik eksperymentu? Okazało się, że dużo lepszy jakościowo był ostatni garnek członków drugiej grupy, tych, którzy mieli ulepić ich jak najwięcej, a nie wcale ten taki wypieszczony, wychuchany. I dlaczego tak się stało? Bo tamci lepili. Lepili jeden za drugim. Lepili jeden, okazywało się, że coś tutaj nie działa, to powinni zrobić inaczej, tu spróbować troszeczkę inaczej, na przykład dokleić uchwyty. Potem lepili kolejny, znowu popełniali jakiś błąd, ucząc się na wcześniejszych. I koniec końców udało im się stworzyć ten najlepszy. To tak jak nasze niemowlę. Z każdą kolejną próbą utrzymania równowagi idzie mu coraz lepiej, bo się uczy, że trzeba nóżkę postawić w taki sposób, przenieść ciężar ciała w taki sposób. Uczy się pewnych rzeczy, eliminuje pewne błędy, popełnia kolejne, ale z kolejną próbą znowu je eliminuje. Dlaczego nie może po prostu wstać i pójść? Tak samo jak dlaczego nie możemy po prostu za pierwszym razem ulepić super turbo idealnego garnka? Bo nasz mózg nie wie, jak to zrobić, bo nigdy tego nie robił. Nie ma w nim połączeń neuronowych odpowiadających za tę czynność. To jest, jak pomyślicie o wszelkich rzeczach, których się nauczyliście, jak patrzycie właśnie na dziecko, które uczy się chodzić, jeść, pić z kubeczka, to wcale też nie jest takie proste. Dzisiaj chwytacie za kubek, pijecie kawę, herbatę i w ogóle nie zastanawiacie się nad tym, jaki ogrom informacji musi przetworzyć Wasz mózg, żebyście mogli z sukcesem unieść ten kubek do ust i napić się herbaty i się przy tym nie oblać. A to jest cały ogrom informacji do przetworzenia. Tylko nie myślimy o tym. Oczywiście na początku, kiedy robimy to po raz pierwszy, musimy o tym myśleć. Robimy to w bardzo, bardzo świadomy sposób, bo te połączenia nie są jeszcze wytwarzane. Nasz mózg wykonuje dużo więcej pracy niż później. To można troszeczkę porównać do zapisywania dokumentu na komputerze. Wyobraźcie sobie, że macie jakiś duży dokument, na przykład jakiś dokument Worda, są tam jeszcze jakieś obrazki, tabele, wykresy. On jest bardzo duży, dużo waży.
będzie się na Waszym dysku zapisywał troszeczkę dłużej. Jeżeli potem wprowadzicie zmiany w jakimś malutkim słowie, jedną malutką zmianę w słowie, jakąś literówkę poprawicie, to to zapisywanie będzie już krótsze, bo wystarczy zapisać tylko tę jedną zmianę. I podobnie jest właśnie ze wszelkimi umiejętnościami, których się uczymy. Właśnie w tle Leo chrupie swoją suchą karmę. Teraz właśnie postanowił się najeść, jak nagrywam dla Was podcast. Więc tak właśnie jest. W mózgu wytwarzają się połączenia nerwowe. Im częściej daną czynność powtarzamy, tym one są silniejsze. I tak naprawdę te połączenia można porównać troszeczkę do przewodu elektrycznego, który posiada izolację. Jeżeli posiada dobrą izolację, czyli taką grubszą osłonkę mielinową, to ten sygnał będzie przebiegał szybciej i bez strat, albo z coraz mniejszymi stratami. I to się właśnie dzieje. W momencie, kiedy powtarzamy, z każdym kolejnym powtórzeniem zwiększa się grubość tej osłonki mielinowej, czyli tej izolacji, przez co sygnał może przebiegać coraz szybciej. Przypomnijcie sobie jazdę na rowerze. Na początku ciężko skoordynować to wszystko, pedały, kierownica, utrzymanie równowagi. Waszych rodziców to pewnie szlag trafiał. A dzisiaj wsiadacie na rower, wkładacie słuchawki w uszy, jedziecie, słuchacie być może nawet tego podcastu albo muzyki, podziwiacie piękno przyrody i w ogóle nie zastanawiacie się nad tym, jak utrzymać równowagę, bo to się dzieje automatycznie. I właśnie pamiętajcie o tym, że takie błędy, niepowodzenia, porażki, choć tak naprawdę wcale nie uważam tego za porażki, są czymś naturalnym. Wynikają z naturalnego procesu uczenia się. Dzięki nim możemy podejmować kolejne, coraz skuteczniejsze próby i tak uczymy się opanować do perfekcji niesamowity zakres czynności. Właśnie dlatego trzeba pozwolić sobie na błędy, ale przede wszystkim wyciągać z nich wnioski. No więc skoro to jest takie proste i wystarczy ćwiczyć, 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 aż się uda i wszystko się uda, to gdzie jest haczyk? Niestety w późniejszym wieku szybko się zniechęcamy. Próbujemy raz, drugi, czasem trzeci i stwierdzamy, jak się nie uda, że nie, że to nie dla mnie, się do tego nie nadaje. Ja nie mam tego w genach, w mojej rodzinie nikt tego nie potrafi. Cała ilość wymówek, które nie są prawdziwe, które sobie o kant tyłka możecie rozbić, bo to są tylko wymówki, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. I w ten właśnie sposób uczymy się bezradności w danym zakresie. Dokładnie. Uczymy się bezradności. Nasz mózg uczy się, że działanie i tak nie przyniesie rezultatu. To zjawisko zbadali Seligman i Mayer w 1967, przeprowadzając brutalny eksperyment na psach. Polegał on na tym, że zamykano psy w klatkach, z których nie mogły wyjść i nie mogły uniknąć porażenia prądem bez względu na to, co robiły. Psy po tym, jak zdawały sobie sprawę, że i tak nie unikną bólu, że i tak zostaną tym prądem porażone, rezygnowały i popadały w apatię. Po prostu kładły się i nie robiły nic. Z czasem odmawiając przyjmowania pokarmu, wiele ze zwierząt umierało po prostu z głodu. Okrutny eksperyment, którego nie pochwalam, ale pozwolił nam Oraz również późniejsze doświadczenia, już oczywiście nie tak brutalne, przeprowadzane na dzieciach, pokazały, że nie tylko u zwierząt, ale i u ludzi może dojść do zaistnienia mechanizmu wyuczonej bezradności. Ja to często obserwuję u moich uczniów, którzy już na pierwszych zajęciach mówią mi: wiesz, bo ja się tam uczyłem, ale angielski to nie moja bajka, więc będzie ciężko. W mojej rodzinie nikt nie potrafi, nie mam głowy do języków i tak dalej, i tak dalej. Mogłabym te wymówki wymieniać pewnie do końca dnia, ale nie o to tu chodzi. Mówiłam Wam już też o tym w pierwszym odcinku podcastu. I właśnie taka wyuczona bezradność sprawia, że po kilku próbach porzucamy projekty, nowe zainteresowania, marzenia czy plany. Wszystko bierze w łeb, bo stwierdzamy, a i tak się nie uda. Rezygnujemy, bo raz nie wyszło i zapominamy, że to jest całkiem normalne, że się mylimy. Trzeba tylko podejmować kolejne próby, z czasem zmieniając sposób działania, bo wiadomo, że jeżeli będziemy w kółko robić tak samo, to nic się nie zmieni. Trzeba się adaptować, trzeba zmieniać, trzeba próbować. Jak z tym garnkiem nie wyszło tak, to próbujemy inaczej. I to jest normalne, że nie wychodzi za pierwszym razem. Jednym wyjdzie lepiej, innym gorzej. To tak jak z każdą taką fizyczną umiejętnością, taką ruchową, jak jazda rowerem, granie na instrumentach, wykonywanie ćwiczeń, taniec, ale nauka języków też, w szczególności wymowy, bo to jest zadanie wykonywane za pomocą mięśni. Wymowa, wymawianie słów, dźwięków, to jest coś, co wykonujemy za pomocą mięśni. Wszędzie tam, gdzie w procesie nauki wykorzystujemy pamięć niedeklaratywną, o której mówiłam Wam w poprzednim odcinku podcastu, trening czyni mistrza. Im częściej będziecie powtarzać daną czynność, tym lepsze efekty uzyskacie. Ale tak naprawdę nie tylko w przypadku tego rodzaju umiejętności możemy korzystać z tej metody. Widzę po moich uczniach, że jak piszą esej po angielsku, a musicie wiedzieć, że ma on ściśle określoną, choć w sumie prostą strukturę, mimo początkowego wyjaśnienia, jak ma wyglądać to wypracowanie i czego w każdym wypadku nie można robić, co należy robić, w pierwszym eseju popełniają najbardziej podstawowe błędy. Wszyscy. Dopiero kiedy zobaczą, co zrobili źle, ja im powiem, że zrobili tak, a tego nie powinno być, to uczą się na błędach. Czasem znają teorię i czasem potrafią mi pięknie wyrecytować, jak ten esej powinien wyglądać, ale popełniają te błędy, bo nie widzą, że je popełniają. Dopiero kiedy im się je wskaże, to widzą. Dlatego uważam, że popełnianie błędów przez uczniów jest świetną metodą nauki. Często w szkołach widzę, że wcale to nie jest takie pożądane, ale ja lubię, kiedy moi uczniowie popełniają błędy, kiedy mogę im powiedzieć, zrobiłeś źle, zastanów się, jak to poprawić. Więc pamiętajcie, że błędy to naturalna część naszego życia.
I ważne jest to, żeby sobie pozwolić na to popełnianie błędów, ale nie takie bezmyślne. Wyciągajcie z nich wnioski i uczcie się na tych błędach. Nie traktujcie ich jak porażki, ale jako lekcje. Jako poprawione przez nauczyciela wypracowanie. To, to i to zrobiłeś źle. Następnym razem zrób to inaczej. I pamiętajcie koniecznie o mechanizmie wyuczonej bezradności. Nie dajcie się, bo to on sprawia, że po kilku nieudanych próbach poddajecie się i stwierdzacie, że się nie nadajecie, co jest bzdurą, totalną bzdurą. Każdy się nadaje, ale nie każdy ma właściwe podejście. Ode mnie to wszystko w tym odcinku podcastu. W opisie do niego znajdziecie transkrypcję nagrania. A ja żegnam się z Wami, dziękuję Wam, że byliście ze mną dziś i do usłyszenia w kolejnym odcinku.